Ci, którzy znają te problemy lokalnie, czyli pan senator, pan przyszły poseł, ale potem ja też się odniosę, dlatego że znam to zagadnienie, wiem nawet, ile do tej pory wyłożono na remont tego mostu, 150 milionów, mimo to most jest ciągle nieprzejezdny. Widać zatem, że władze samorządowe nie potrafią sobie z tym problemem poradzić i mówię to nie po to, żeby kogokolwiek oskarżać.
I nie wiadomo, czy będzie w ogóle.
Rozumiem, że skala inwestycji może być zbyt duża dla władz powiatu, ale najpierw oddajmy głos przedstawicielom
Ja tylko panowie
No, może
tutaj.
dodam, że obecnie dłużej remontujemy ten most, niż był budowany w drugiej połowie
ja niż byłby. Znaczy, może
No tak, to prawda.
XIX wieku.
ja panie senatorze, znaczy ja może się pierwszy wypowiem, bo ja jako osoba, która urodziła się po drugiej stronie Wisły stąd, to jeszcze jako dziecko często przejeżdżałem, kiedy on był czynny.
Proszę bardzo, proszę bardzo.
Ja jestem całym sercem za odbudową mostu Tczewskiego. Nie tylko dlatego, że to pomoże mieszkańcom czy to Lisewa, czy Lichnów, czy Miłoradza mieć lepsze połączenie z Tczewem, jednak z dużym ośrodkiem też przemysłowym, a dlatego, że to jest bardzo ważny zabytek historyczny. No wielokrotnie tutaj rozmawialiśmy o tym, jak temu zaradzić. Wiemy, że samorząd sam sobie temu nie poradzi. Ta pomoc rządowa już się pojawiała, ale faktycznie tutaj powinno się zrobić duży krok w kierunku rozbudowy, przebudowy, odbudowy mostu Tczewskiego. Nie wiem, czy to może wejść jeszcze w ramach tej specustawy, ale być może w ramach tych środków, które tam będą przeznaczone, będzie część środków przeznaczona na odbudowę mostu Tczewskiego. Ja ze swojej strony deklaruję pełne wsparcie i pomoc zarówno w rozmowach gdzieś tutaj przy pomocy może pana premiera, ale też w Ministerstwie Kultury czy w Muzeum II Wojny Światowej, gdzie też no, moje stosunki z panem dyrektorem są całkiem dobre.
Dopowiem tylko tyle, bo wiemy, że ten most jest bardzo ważny, wiemy, że on musi być odbudowany. Takie propozycje ze strony władz powiatowych nie było, ale to jest bardzo ciekawa propozycja. Jeśli władze powiatowe zdecydują się na tego typu ruch, to myślę, że takiego konfliktu jako Westerplatte i takiej dyskusji nie będzie i że to jest bardzo realistyczna i bardzo ciekawa propozycja, żeby zakończyć to, na co wszyscy czekamy, nie tylko Tczewianie, ale cały region i Pomorskie na tym tylko zyska, bo most jest wyjątkowy.
Szanowni Państwo, słyszeliśmy tutaj dwie wypowiedzi, które są jednobrzmiące. Jest duży problem społeczny. Są władze samorządowe, które nie ze swojej winy nie są w stanie rozwiązać tego problemu ze względu na skalę niezbędnych inwestycji. I jest gotowość po stronie obozu Zjednoczonej Prawicy, obozu rządowego, żeby ten problem rozwiązać we współpracy z władzami samorządowymi. To jest sytuacja, tak jak panowie podkreślili, inna niż w przypadku Westerplatte. Jeżeli będzie wola ze strony samorządu powiatowego, żeby przekazać ten zabytek, a jednocześnie no jednak most, który może być użytkowany Skarbowi Państwa. Na pewno będę takie rozwiązanie w ramach rządu rekomendował. Z oczywistych względów inicjatywa w tej sprawie powinna należeć do samorządu powiatowego. Mogę zagwarantować, że ten wniosek będzie bardzo szybko rozpatrywany przez instytucje podległe rządowi. To nie jest tak, że rząd może podjąć taką decyzję bez odpowiednich ekspertyz i prawnych, i dotyczących obecnego stanu tego mostu, ale mam nadzieję, że tutaj właśnie w Tczewie pokażemy, że rząd i samorząd potrafią ze sobą współpracować.